Zombie.
Chyba nie mogę zrobić tarczy, bo brakuje mi żelaza.
O, patrz! Ole.
Ale łakomy kąsek. Czy ja słyszałam wiedźmę?
O nie. Najgorsze. Wiedźma. Jeszcze ten efekt. Dobrze, że szybko przechodzi. Ale nie mam za bardzo jedzenia. Muszę zjeść zgniłe.
Poczekaj, ja ci przyniosę jedzenie.
Nie, lepiej oko pająka.
Ble.
Nie, nie uda ci się.
O nie.
Muszę się tu chronić. O, nie ma. Nie ma słychać. Jestem gotowy na walkę. <gasps> Nie. Nie. Cofam się tam. Muszę tam być. Hej, świnko. Widziałaś złotego zombiaka?
Okej.
Schodzimy.
Super.
<gasps> Ole. Lepiej tak.
No, to zrób mi miejsce.
Dasz radę?
Ja mam 60 mączki kostnej. Nie no, teraz to będziemy mieć farmę drewna. I będziemy sadzić. Myślę, że tutaj będzie nasza farma.
Tylko proszę nie stawiać mi świnek przed drzwiami, o. A ja przez ten czas zaopatrzę nas jeszcze w torcze.
Czyli węgiel.
No, kopię właśnie węgiel i zaraz porobię nam, żebyśmy mieli dużo światła. Przyda się, jak pójdziemy do jaskini.
O nie, ja nie pomyślałem o tym, że to, co zasadzę, to mi wyschnie. Bez wody. To ja potrzebuję dwa wiaderka.
No to spoko, ja ci dam.
Musisz mi dać jedno.
No, musisz do mnie przyjść, bo jestem zajęta.
Okej. Idę. Szybko. Dawaj. Wow! Ale tu rozkopałeś. Nie rozumiesz mnie, to mogę ci to wytłumaczyć.
No rozumiem, tam gdzie wylejesz wodę, ona będzie płynąć.
Tylko...
Przecież znam zasadę działania wiaderka.
No, ale...
A myślisz, że jak roztapiam śnieg w swoim śnieżnym świecie?
Wodą.
No właśnie, więc wylewam, potem zbieram, wylewam, potem zbieram.
No.
No tylko, że w śnieżnym świecie czasami ona zamarza, wiadomo. Zdarza się. No ale wystarczy rozbić i... Okej, mam już dwa staczki bruku.
Dwa staki bruku?
Potrzebuję do budowy mojego domu, bo wiesz, że ja lubię taką porządną chałupkę.
Ja. To wiesz, jak ja ci proponuję?
Mm?
Nie z bruku, tylko z takiego gładzonego bruku.
Nie, nie, ja bardzo lubię z bruku dom.
Aha, okej. Jak chcesz.
A pokazać ci, jak to działa, że nieskończona woda?
Tak.
To chodź.
Wlejesz ją w dziurę?
Robimy dziurę na 4 kratki.
Mhm.
Wlewamy tą.
I mamy basen.
I
Au.
tu, i tu. I wtedy jak zabierzesz z jednego miejsca, to wtedy ona się zaleje. I będzie na nowo.
Jeszcze raz mi to pokaż, bo zamyśliłam się o tym basenie. Rozumiem.
Fajne, co nie?
Super. To może to być mój basen?
Nie.
Skorzystam. Pokąpmy się jeszcze. O nie, chyba muszę użyć na tobie miecza.